Dobra, to bierzemy tą, tą.
Bierzemy, no. Bierzemy, to zrobimy.
Ale dużo takich było skurwysynów u mnie w pracy.
Ale to wszędzie to jest.
Marked a point on your map containing enemy intel.
Zawsze się trafiają.
No.
Człowiek już ma, wiesz, poukładane, kurwa, to ci zawsze jakaś kurwa przyjdzie i będzie ci
Capture and secure it.
Ready for action.
konstrukcję rozpierdalać, nie? Ty kurwy synu mój, jeden drugi. Pata łapy pierdolone.
<laughs> Dobra.
Umieją robić to wiesz.
Gramy, nie denerwujmy się.
Ty, ja tu mam worek koło siebie, także zapierdalajcie do mnie.
O, na luzie.
Good work. Hold down the point until it's secure.
My lecimy do ten, ze Smadim jesteśmy przy chorągiewce.
No czy ja robię, kurwa, kontrakt.
To zrobimy.
Ale worek macie.
A robisz ty?
Idźcie na worek od razu, on jest koło mnie.
Już na dole. A.
Dobra, dobra, spokojnie, damy radę.
On idzie do mnie, on do mnie idzie, kurwa.
Kurwa.
Tak, my już jesteśmy przy tobie. Poczekaj.
O, chuj, ja już leżę. Jeszcze to to mnie musiał trafić, nie?
Czekaj, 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 czekaj.
E. Ja też leżę, ty. Weźcie go, obróbcie tam.
Ty, widzi przez ten, yy, przez, widzi przez autobus widział, nie?
No.
Też ubił mnie od razu.
No.
Od razu dostałem.
Wiesz, przez, przez autobus strzelał, ja go zgłaszam.
Fuck you, dickhead. We know you are fucking cheater, motherfucker, piece of shit.
Tak, tak, zrobienie znowu, nie?
Fucking lazy cunt.
Popatrz, jaki ma login nawet, no przecież śmiech na sali, widać, że kurwa na klawiaturze dopiero co napisał.
Zmieniłem sobie fowa o dziesięć i kurwa co?
Ja już jestem daleko od was, nie?
Wiesz tam, tam masz pod ręką.
Nie.
Nie, w dupie tak samo.
No pod ręką Smadi mam tylko jedno.
Ja już jestem
Lupę bierz, lupę
Nie wiem, czy mam to
Tu, tu
bierz, Władek.
brać.
snajperuje chłop.
Got a contract here.
Dobra, bierzemy tą lupę.
tam. Gdzie ta lupa, gdzie kurwa?
Pierdolmy to, bierzmy robotę.
O, tam, dobra.
Koronę mam koło siebie jeszcze, kurwa mać.
Jeszcze ja to
Mam.
Secure the supply boxes. Locations are marked on your tac map.
Władek, ja tu mam koronę.
Ja idę na lupę.
Ja już jestem na lupie.
Dobra, to bierz, jak możesz. Jeszcze jedna została, wszystko jest po drodze.
One supply box down. Two remain.
Możemy zaznaczyć jakiś kolejny kontrakt.
Tu jest obok ten, ten dostawa, czy...
Gdzie, gdzie jesteś? Pidzie.
Nie wiem, Smadi, czy ten...
Two supply boxes down.
Self-revive marked.
One to go.
Ta? Idę na górę.
Może koronę weźmiemy. Jest tu.
Jak masz tam gdzieś to leci.
Czekaj, ten kontakt trzeba zrobić, bo...
Aha, taki kawał.
No to nie wiem, to, to gdzie bliżej coś jest.
Najbliżej ta dostawa przeleci, albo tu zabójstwo, albo tu lupa jest, o.
Contract complete. All supply boxes found.
Patrzcie ta, zwiat. Te dostawy to tylko wystarczy przelecieć przez punkt, nie? Wezmę. Gdzie to płacę?
Dobra, jak ten.
Vulnerable buy station.
O, i akurat po drodze.
To the buy station before time runs out to receive a discounted
Skurwysyna, mam go, do, do,
Spring mine spotted.
item.
do kurwa, ruchałem go. Daj.
Hostile planting spring mine.
O, gdzie to jest?
Prowadzicie.
Jadę. Dawaj, Smadi.
Panowie, mamy wstyd.
Self-revive marked.
Kurwa, zostawili nas, kurwa.
Dobra, my jedziemy ze Smadim na ten kontrakt.
Dobrze.
Najwyżej dojdziecie.
Dobra, ja tu łupam, co się da.
Drugie miejsce.
Tak, tak, już lecę.
E, tam zrobicie kontrakt i
Ale się schował, skurwysyn jebany się schował.
To tylko wyjechać, to nie trzeba nawet wychodzić.
Widzieliście go?
teraz polowanie robiła.
Albo strzelbuś wytropił, kurwa, jak
Czekaj, bo i tak będziemy musieli, bo to będzie
Be advised,
owczarek niemiecki, kurwa.
dalej, nie? Dawaj, wsiadaj.
Buy station exploited. Nicely done.
Jedziemy na
No pierwsze
Your discount is
chorągiewkę, tam do nich
miejsce mamy.
applied.
idziemy.
To na chorągiewkę czy na ten bierzemy?
Tak.
Czy bierzemy tutaj tą?
Chorągiewkę idziemy, chyba.
To najbliższe masz tam.
No ja mam za czterysta metrów, kurwa.
O!
No sześćset metrów mamy do ciebie.
Za plecami mamy typa.
Sianko spaduje tu. Nie, to ja rzuciłem.
sześćset metrów mamy do ciebie.
Guzikiem się pojawałem.
To ty? Dobra, pytanie, co robimy, żeby nie stracić tej
Ja idę, biorę ten zwiat.
No idę.
No ja
Ja ten zwiat
pozycji.
bym na tą, ja na tą flagę bym
biorę.
Zwiat?
poleciał.
No
Na koronę idę, na
No.
dobra, jedziemy do góry.
koronę idę, na koronę idę.
Nie poczekaj, Łukasz, chodź,
Chyba, że ty weźmiesz.
Ja mam trzysta metrów.
zrobimy ten, bo tam jest, y, bo tam jest y, świnia, od, od razu oddamy wszystko też, nie?
To będzie mordownia na koronie, no.
No.
Ej.
Tak, do góry jedziemy.
Dobra, jadę za wami.
Też, tu też są obcy. Też są obcy niedaleko.
Dobra, dobra. Czekaj, bo tu mo może ktoś być teraz, wiesz?
No i tą skrzynkę, o, jest, sfruwa tam z nieba.
I'll drive.
No. Biorę, mam.
Jest.
Check your map. I've marked a point containing enemy intel nearby.
Gdzie to jest?
Capture it.
Tam daleko.
Tam.
Damn it, we've lost the lead.
Na dole. O kurwa, zostawili mnie.
Dobra, ja jadę, zrobię ją.
Jedź, jedź.
No tak dojdziecie, nie?
Co to?
A tu jest świnia, od razu świnie.
Dwa zrzuty tu są.
Świnie rzucimy.
Ty, dawaj, te dwa zrzuty tu spadły.
Dawaj, dawaj.
No to już zabierajcie ten. A ja ten zrobię chorągiewkę i mamy od razu świnię tutaj, nie?
Ja idę po kasę. Ja jadę po kasę.
Copy. Extract helo is inbound now.
Cześć. Tyle, że tu uważaj, wilku,
No może nie wszyscy, może ktoś tu przyjdzie do mnie.
Patrz, dwie, jedna koło
bo tu byli obcy.
Deploy this to speed up the process.
drugiej. Ty to bierzemy tą drugą? No.
Tak, wszystko bierzemy sobie.
Kasa pozbierana jedna.
Tam możemy polecieć.
Tu.
Oddajcie na świnię, chodźcie, jak, jak weźmiecie już, to
I'll drive.
No właśnie
A
chodźcie tu.
wracam.
ile, ile do tych...
Helo is standing by at the extract point.
No tutaj
Dobra, jedziemy.
Secure all cash in the bag.
jest. Ja, od, ja oddałem swoje.
Capture the intel point.
Gdzie jest świnia?
Ja idę do was.
No jest tu koło mnie.
No tu.
Załączaj mnie tam, kurwa, od razu. Ja już jadę.
Ja walczę tam, ja już jadę.
Czekaj, bo dopiero przyjechała.
Pal, kurwa, wadaj.
Ale ona jest na razie, bo wisi torba, nie mogę jak.
Ale pojechał. O mało mnie nie rozjechał.
<laughs> Torba mi wisi.
Dobra, a tu auto się przyda w sumie jeszcze. Tam na tamie sianko też jest.
To
Możemy na tamę podlecieć.
ja wziąłem.
<laughs> Dawajcie, oddajcie, oddajcie, jak już to wisi, to...
Cargo secure.
O, wysiadaj!
Helo is exiting the target
I'll drive.
Nie.
area.
I'll drive. I'll drive.
Kurwa, nie mogę kasy oddać.
I'll drive.
Dobra.
Solid copy. Bird is inbound for cash extraction.
Co tu tu jest? Ktoś? Ktoś tu jest chyba, albo...
To jeszcze, jeszcze nie, nie, nie pobuszowane jeszcze.
Nie.
Jedzie na, leci następna, jak macie ten, to oddajcie.
Więc oddać pieniądze.
Tak, tak, tak.
Właśnie oddaję.
Oddajcie hajs.
dwieście pięćdziesiąt osiem tysięcy mam,
Enemy U A V
Przebuszować trzeba, bo to...
kurwa.
overhead.
To oddawaj od razu, no.
Obcy w okolicy są.
sześćdziesiąt cztery tysiące mam.
Gdzie są goście?
Got a bird standing by at the extract point.
Gdzieś w promieniu stu metrów będą.
Bag is set for deposit.
Bo to, to enemy U A V coś tam, to sto metrów jest. Możemy po tą flagę ci pierdolnąć.
Idziemy jeszcze tam, na tamie jest pieniądze. Jedziemy po to jeszcze?
Jedziemy.
Dawaj, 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 dawaj.
Tak, w tą mańkę, no. Go, go.
No to dawaj te.
Czekaj, czekaj, kurwa, gdzie wy już pojechaliście?
To weź to autko masz tam obok.
A ty co, nie wsiadłeś?
Ja se wezmę sam, kurwa, pojadę.
Dawaj, wsiadaj, wsiadaj.
Skakuj.
Dawaj.
Ja chyba nam dopierdolą
Jak mamy git, to razem.
Jak zginiemy, to wszyscy.
do tego, to
Dawaj. No.
będziemy mieli.
Cargo is secured and exiting the A O.
Dobra, to tą chorągiewkę
Bierz flagę od razu po drodze.
Dobra, skakuję.
Ja wyskakuję. Biorę.
Dobra, to ja jadę po siano z...
Bierz.
Jedź, jedź. Leci, lecimy na tam od razu.
Valuable enemy
Nie ma siana. A jest, dobra.
Jest, one tak mruga też.
Jest, bierz ją.
my idziemy zrobić wiatr.
Dobra, jadę po to siano.
Idziemy pod wiatr robić, no.
O, snajper plecy.
O, obcy. Co? Za nami, za nami, no.
O, atakuje, atakuje mnie.
Snajper plecy. Ruch.
Na lufę jest.
Ja idę zrobić wiatr.
Zmienił pozycję na lewo. Jest na tu na górce. Tu na górce.
Squad mates started securing the intel. Join them to increase the speed of the capture.
Dobra.
Bye bye. Dobra, on, ja
A to dwóch jest.
Robię zwiat.
go dojebałem, ale ja, ja się podniosę, spokojnie.
Robię zwiat.
Tu jeszcze w tej maki gdzieś.
Did it myself.
Dojebany tamten. Dostałem drugi, dostałem drugi, leżę, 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 leżę. Dobra, dojebał mnie. Tam jest dwóch, tam jest dwóch, uważajcie, tam jest dwóch.
Contract complete. Well done, soldier.
Dwóch jest, dwóch jest.
Trzeci. Trzech, tu jest jeszcze jeden tam za tyłu, kurwa
Ja tylko tamten.
Okej.
siedzi. A dobra, ja byłem w miarę na czysto, także po robotę lecę jakąś.
Dobra, leć po robotę, jebać ich. No się szarpią.
To co, albo zabójstwo, albo... Albo koronka gdzieś.
Contractor.
Koronka.
Complete contracts to secure payment.
Może tu podlecę, co? Będzie bliżej. A ich trzeba ubić, kurwa.
Ready for action.
No.
Gdzie mamy tą koronkę?
Tu jest koronka.
Nie ma się co bić, bo stracimy pozycję.
Tak jest. Dobra, lecę tam. Po tą koronkę lecę.
Też. Same.
Oni są na dole, wilka walą.
Mur? No bez, ja mam tą samą reanimację. On przez mur strzelił. Ja byłem za murem.
Dobra, podniosłem się.
Dobra.
Jest za murem tu.
Your squad mate is marked as the most wanted target. Kill enemies and secure supply caches to help remove the bounty on their head.
Stąd się gdzie jebniemy? Zabójstwo gdzieś, bo tu... Albo tu na tą koronkę, na tę, następną koronkę.
Fuck you, fucking cheater, fuck off. Tu jest frajer, tutaj siedzi.
Biję go.
Kurwa.
Pan, dobra, idę.
Kurwa, nie mogę go jebnąć.
Siano dają.
Pierdolili mi na dół.
Dobra, idę tam.
Pierdolę. Kapiszonami jebane strzela już znowu.
Kurwa, co za skurwysyn padł. Siedzi tam. Ciota, kurwa, kamperska. No, tam gdzieś jest.
I'm hit.
Idziecie we dwóch do niego?
Not this time.
Trzeba im wlać, a nie tam. Jeden padł.
Fucker's got me.
Jest, dostałem, leżę.
Marking target location.
Dobra, idę, idę.
Spokojnie.
Idę.
Uważaj, uważaj, bo oni będą strzelać.
Próbuję ten kontrakt dokończyć i do...
I got you.
Dobra, wiesz.
Siano i do was idę.
Tak, przez mur słychać.
Patrz, znowu leżę.
Incoming fire.
Kurwa. Oni są strzeleni.
I got you.
Wejdź, zaj, z prawej, z lewej.
Kurwa mać z tą grą jebaną! W pizdu strzela jakimiś pierdolonymi kapiszonami,
Pierdalaj.
They almost had me.
kurwa znowu.
Chodź tu.
Dobra, lecz, lecz na to, z, a zabójstwo wzięte.
O, ja leżę. Patrz.
Trzeba jakieś zabójstwo, tu są w ogóle.
A nie, nie leżę, nie.
Lecę, lecę tam.
You kept your squad mate alive.
Dobra, już leżę, leżę,
Dobra, ja
They most
patrz jak
nie, ja żyję,
wanted contract
mnie trafił.
żyję.
complete.
Kurwa, jak oni trafiają tak, tak daleko, to ja nie wiem, nie? Frajery jebane.
Jakikolwiek kontrakt trzeba wziąć, bo tak to...
O, teraz już leżę. Już nie uderzy. Razem.
Bierzemy jakikolwiek kontrakt, tak jest.
Gdzie ta linka, kur... Najbliżej tu mam.
Kurwa, nie mam jak się dostać do ciebie.
Dobra, dobra, nie, ja i tak jestem.
Wyjebało mnie kawałek dalej.
O.
W pizdę se wsadźcie tą kurwa grę jebaną.
Reketas jakiś.
Fuck you!
Let's get back in it.
No i chuj! Z mostu nie no kurwa.
O, to nasza, nasza robota nawet.
Bounty targets are up. Get after them.
To on jest.
Idę go od tyłu zaś.
Tam jest.
Waypoint marked.
Tu jest.
Kurwa, kurwy synu, ty kurwa rano źle czekał, ty kaczący, skaczący skurwysyński chuju, ty.
Skąd on strzela?
Za murem jest. Ten cel nasz. Pierdolona szmata.
Którym murem?
I'm hit! Ready for action.
No zajebany. Ma go ktoś?
Hmm. Jadę.
Blood money. Hunt down enemy squads and secure their cash.
No tu gdzieś jest.
A na, nie, na wieży kogoś nie ma? Tu?
Wounded hostile here. Got some cash.
Wypierdalaj szmato.
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Ja tepnę.
Dobra, leżę. Snajper.
O no.
Kurwa to wali.
Bounty targets identified. Weapons free.
I te mamy. Ja się wycofuję stamtąd.
Tu jest.
Kurwa. Patrz.
Let's get back in it.
No patrz, kurde, dostałem znowu.
Kolega dola, doleciał jego.
Watch your target I D, punk!
Ja tu schodzę niżej.
O, sorry, Łukasz. Który to tam leży? Idę, idę.
Ja leżę.
Gdzie on jest? Na górze jest.
Który to? Się zachowam. Patrz, nie można... Jest. Patrz, znowu leżę. Eee.
A ja też leżę.
Tam jest.
Ja pierdolę.
Tu jest. Patrz. Snop. I to dziewiątka. Nie wierzę. Nie wierzę.
Ja leżę cały czas. Ja zejdę z tyłem na dach, z dachu, to może mnie podniesiesz. Spadaj. Ja ci pomogę, jak chcesz. Tu jestem.
Coordinates marked.
Za murkiem się schowałem.
Bierzemy kłada i spierdalamy.
To idę, ale oni już po nas idą.
I bierzemy kłada i spierdalamy, stąd bez sensu się z nim bić.
You're going to be okay.
Na cel dawaj od razu. Dawaj, wsiadaj, bierz, lecimy, kurwa.
I'll drive. I'll ride along.
Dobra, dawaj, tu.
Tylko nie, nie idź tam, wracaj się nazad. Bo oni tam cię zaszczelowują zaraz.
Wracam właśnie. Ja tam siedzą, nie się kampią.
Nie wiem, trzeba patrzeć, czy tu ktoś był, jak nie, to buszowanko.
Paweł tylko został. Paweł bierze jakiś, kurde, pojazd i tu.
O, tu buszowanko, nikogo tu nie było.
Ja dopiero
Dawajcie, bierzemy to.
Czy by,
wlazłem, bo mnie
No nie było, bo...
byli?
wywaliło, nawet nie zauważyliście. Pewnie.
A nie no, byłeś normalnie dostępny, tylko że mi się, kurwa, że się nie odzywał.
Nie.
Nie było mnie, bo ja dopiero, dopiero wszedłem z powrotem.
Władek,
Ale byłeś dostępny u nas. Cały czas twój napis się wyświetlał.
Aha.
Tak, no.
weź,
Dobra, rzuciłem
Dlatego mówię, że
bierz jakiś pojazd i
transport,
ja myślałem, że O B
spadaj
możemy lecieć, chłopa
S-a
do nas.
bić.
ustawiasz, wiesz?
Fuck you.
Dobra.
Mam cię, gnoju.
Oni się tam będą kampić, kurwa.
Ja ich wytłukłem tu tych dwóch. Trzeci leci do was. Na żółtego leciał.
Jest, idzie. No patrz, tu na górze.
Oho, tu jest chłop.
Przy antenie.
Na górze?
Idzie, idzie, idzie do mnie, idzie. Granat rzucił. Uważaj, idzie tu. Dobra, dobra, ja cię dokończę, spoko. Idzie. Uważaj, będzie wchodził. Ten snop.
Targets evaded. Bounty contract's been pulled.
Idzie.
Pierwsze piętrze w drzwiach, w drzwiach jest coś.
Ubić tego snopa, kurwa. Teraz.
Biega po dole chyba teraz.
Enemy dropping into the A O.
Teraz mu tam zrobię.
Mam tego gnoja.
Jazdę bez trzymanki.
Ktoś tu sfrunął obcy. Dobra, poszukam.
Mam pany tego gnoja.
Bardzo ładnie.
Nie? Ale to dostał za mnie.
Uwaga, uwaga, szukam, szukam.
Snajper!
Gdzie?
Gdzieś tam.
Gdzieś mi się...
Nie wiem, czy nie na wieży, nie.
O, pięknie dostał.
Tu jest, tu, tu jest, tam.
Marking target location. Forget it.
Nalot włączyłem na niego.
Trafiony dwóch ich jest tam.
Ten nalot gówno daje standardowo.
Kurwa, no nie wierzę, ty znowu mnie trafił.
Chodź do środka, chodź. O, kurwa.
No gdzie?
Tu się biją w hangarze, tu.
Royal Magnum.
Na dachu, na dachu hangaru. Wow, dach hangaru, panowie.
Patrz! Kurwa, nie, zaraz cię rozjebię. O, o tak. Budynek w środku byłem i nalot mnie trafił, nie? Gościu jest kampiony Terminator na górze w autobusie siedzi i z tego strzela.
Supply crates have been restocked. Load up.
Na górze w autobusie, tam na tej górze jest.
Tu ganiam chłop mnie jakiś. Uważaj. On, on był na tym, na y, hangarze. Zielony, zielony, zielony ma pogłomy.
No. Następny, Bilbo.
Hostile airstrike incoming.
Gdzie?
Kurwa, ale tu snajperów siedzi, panowie.
Mm, fuck you, fucking camper, fucking... Fucking idiot.
Tu jest jeden.
Loser camper. To jest ten sam gościu z autobusu, przyszedł tutaj, za murem.
Tak, dwóch nawet się, gaz nawet im nic nie robi.
No.
No, kurwa.
No nie, nic, bo i nic.
Siedzi skampiony i kurwa przy tym murze biega jebany Terminator.
I te dwa Terminatory to powinny, to powinni wyjebać z tej gry, bo oni się ze śniegiem, kurwa, ich nie widać w ogóle.
No. No. Nie to, że nawet nie widać, ale obrażeń oni nie dostają, stary.
No te, te skiny są przejebane.
Nie?
Too, too fucking gay, Terminator.
No. You fuck you, fucking camper. Fuck off. Fuck off this game.
Ready for action.
Fuck off of this game, motherfucker camper.
Gdzie on jest?
W środku na pierwszym piętrze.
Siedzi jebany w budynku, kurwa, w środku.
Idzie.
Tam siedzi, no.
Dostał. No i zobacz. Uciekł stamtąd.
Lewa, lewa, uważaj.
Kurwa, kudemą.
Mm. To jakieś... Dobra, nieważne.
Dałem się złapać, kurwa.
Jest on jeszcze?
Jest.
Tutaj, tutaj na wzgórzu, kurwa, siedzi menda. Pomału, panowie, a nie, czy już dogrywka była jeszcze? Chyba nie. Dobra, lecę po jakąś robotkę, kurde, gdzie tu można powiedzieć? Tu chodźcie może, tu coś się dzieje, tu, tu. Siatka.
Wiem na razie.
Podnoszą się, to dawajcie ich teraz, będą się podnosić tutaj.
Fucking hostile shooter. Coordinates marked. Forget it.
Idziemy, idziemy.
Nalot albo coś, kurwa. Dobijajcie. I snajper jeszcze jest.
Ja idę.
Snajper, no.
Waypoint marked.
Chowaj się za mur.
I got you.
Uważaj, snajper, snajper.
Hmm.
Tam jest.
Patrzcie, patrzcie. No już, ja już leżę.
No jeszcze snajper na wzgórzu jest jeden.
Rzucaj.
Jest, kurwa, leży truposz pierdolony.
Został.
Uważaj, Wadziu, drugi masz.
Dobrze.
No, zostałem.
Tego Terminatora nie idzie trafić, to jest oszustwo jak skurwysyn. To w tej kurwa... Są kurwa...
Znowu ten
Już leży, kurwa, i zwija gruszki, kurwa.
O kurwa, weź, cały magazynek wjebałem w niego.
Let's get back in it.
Jeszcze snajper pierdolony jest, kurwa. Wszędzie te cioty skapione siedzą w oknach.
Dobra. Robota, panowie, bo już plecy.
No i zobacz, tu jest, kurwa, jebany w lesie siedzi. Kurwa, pierdolona ciota skampiona.
O Jezu, ile to jest snajperów, człowieku.
You fucking Sri Lankelo, fuck off of this game, motherfucker camper.
Dobra, pierwsze miejsce mamy.
Dawaj kasę.
No i dostałem, kurwa, nalotem.
Oh.
Ja pierdolę. Kurewskie cfele.
A na tym osiedlu jest
Jebane, kurwa, skampione buraki.
Skąd on wie, żeby tu nalot rzucić?
paru.
Szybciej leć, ty kurwa, truchlu jebany, ty. Lecę do ciebie, wilku.
Dąży ktoś do mnie, czy...
Znaczy, spróbuję przynajmniej.
Wiem, wiem, dobra, dobra, Paweł, uważaj. Dobra, ja tu się podmur.
O, co ty tu jest,
Be
O, masz, masz
kurwa? Nie
advised, an enemy squad is
tego znowu.
wiedziałem, że tu jest.
tracking your location.
Znowu tego cheatera masz tam.
Oj!
Fuck you! Fucking camper,
Enemy dropping into the
No
fuck off.
area.
patrz, tu masz Wadziu,
Cheater.
Watch the skies.
tu ma, o.
Pussy camper on the roof, pussy camper on the roof.
No chodź, no.
O. To jest cheaterskie cfele.
Suck my dick. Fucking good smell. Piece of shit.
Chokehold.
Ja idę.
Kurwa, gdzie to? Gdzie wy jesteście znowuż, kurwa, rozpierdala wszędzie.
Wejdziemy tu.
Ready for action.
Jezu, nie.
Zostałem. A, następny. Pistolecików. Ty kurwa.
Elegancko.
Korona tu jest.
Wow, co to? Co to tu? Przy samochodzie siedzi chłop.
Hmm?
Ło!
Zostaw Smadiego i wąt stąd, kurwa, gnoju.
A tu worek jest jeszcze.
Kurwy synu ty.
Worek.
Pierdolę.
Check your map. I've marked a point containing
Leć na... Aha, bo ty
Idę do was.
enemy intel nearby.
jesteś z lotu, wilku?
Capture it.
Nie, ty z buta jesteś.
Idę, chłopaki, do, do was.
Dobra. Jeszcze jeden tu jest, tu i tu.
Enemy soldier incoming.
Tu, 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 pany, no kurwa. O, kurwa.
Karę mu zrób. Zrób mu karę,
Plecy lądują.
Dobrze.
pięknie.
Marking weapon.
Bardzo ładnie. Pa, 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 połowa, połowa spadł znowu.
Patrzcie, patrzcie jak skacze, patrzcie jak skacze. Patrz, od razu.
Kurwa, skąd ich tylu się wzięło?
<laughs> Kuźwa mać, nie wierzę, nie.
Patrz jak to jest.
Fifty remain.
Zobacz, patrz jak kurwa wali. Pięknie, Ace Black. Ty cheaterze.
Let's get back in it.
Jebany.
Drugie miejsce mamy.
Patrzcie, gdzie wy jesteście, gdzie ja.
O kurde, gdzie tak wystrzelało?
O, też na lotnisko.
Tak.
To już nie zajebali.
Be advised, enemy attack helo incoming. Shoot it down and secure the cash.
Kurwa, to ani kontraktu nie można zrobić, ani nic.
Pierwsze mamy.
No ale to mało nam brakuje bardzo. Trzeba już pieniędzy zbierać.
Tak.
Tu miałem na plecach klienta uważać.
Ready for action.
Po dachu, dachy, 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 tu, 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 dach. O kurwa! Ja pierdolę.
To.
Teraz strzeliłem i wysoko z
No chłopie, plecy.
Enemy dropping into the A O.
dachu.
sześćset dwadzieścia siedem to.
Kurwa, masz mawkę się.
Ja zbieram ten hajs, ale nie wiem, to coś da.
Da, da.
Włącz to.
<laughs> Patrz to.
<laughs>
Let's get back in it.
Kurwa, chłopie.
A ja zagram tak, wy się tu bijcie.
Bo to zawężanie się zrobiło. To cel lecisz? Pierwsze miejsce mamy.
Szybkie buszowa... Przede wszystkim kontrakt i buszowanko, kurwa.
Pustowo.
No. Wydaj znowu ode mnie, nie mogę, nie.
Positive I D on the bounty targets. Hunt them down.
O. Tu jest.
Enemy advanced U A V is active.
To on jest ten cel.
Hostile blast trap.
Surprise, motherfucker.
Hostile U A V in the area.
A, zajebał go.
All bounty targets are K I A. Well done.
Uważaj, Łukasz, bo
No
U A V tasking. Leszek go załatwił.
Widziałem.
Gdzieś biją.
Nie dadzą nam rady.
No nie mają szans teraz już.
I'm hit.
Nie.
Już nie dogonią nas.
Nas nie dogonią.
Mamy pierwsze, kurwa.
Objective complete. Let's get that cash out of here.
Brawo.
Ale tu była męczarnia, mówcie co chcecie, kurwa.
Brawo, chłopaki.
Męczarnia straszna, kurwa.
Tak powinno się grać.
Tak, Fuck you.
Upada, ponownie staje na nogi. Oho, oho.
A, a, tak, a, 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 a.
Ja też, ja też.
Wyci-